Hej, mam na imię Kacper, witam Was już na kolejnym odcinku z sekcji kulinarnej na kanale Praktycznie. Jako że już dawno pożegnaliśmy zimę, a lato zbliża się wielkimi krokami, to przygotowałem dla Was specjalny deser, który nie dość, że jest prosty do zrobienia, to ochłodzi Was w te gorące dni. Dziś zrobimy sobie trzy różne rodzaje milkshake'ów. Pierwszy o smaku truskawkowym, drugi karmelowy, a trzeci o smaku masła orzechowego. No to zaczynamy. Będziemy potrzebować 3 gałek lodów truskawkowych, pół szklanki mleka, 2 stołowe łyżki masła orzechowego, 1 stołową łyżkę dżemu truskawkowego, bitą śmietanę, owoce, a raczej kilka różnych owocków, które będziemy mogli dać na wierzch naszego milkshake'a. No i oczywiście blender, jakiś pojemnik, który będziemy mogli wykorzystać, aby tam zmiksować nasze składniki, oraz kubek, najlepiej jakiś ładny z rurką. Pierwszym krokiem będzie wlanie, wsypanie wszystkich naszych składników do jednego naczynia. Następnie sięgamy po nasz blender i możemy zacząć mieszać. Teraz naszego szejka dekorujemy bitą śmietaną, a następnie naszymi owocami. Ok, teraz pora na przygotowanie naszego milkshake'a o smaku masła orzechowego z dodatkiem sosu czekoladowego. Więc czego będziemy oczywiście potrzebowali? 3 gałek lodu waniliowego, 2 łyżek stołowych masła orzechowego, sos czekoladowy, 1/4 kubka zgniecionych precelków, kilka niezgniecionych precelków do ozdoby, pół szklanki mleka i oczywiście naszej bitej śmietany. Wszystkie narzędzia, jakie były na poprzedniej wersji milkshake'a, również tutaj się przydadzą. Tak jak poprzednio, dodajemy wszystkie składniki ze sobą oprócz bitej śmietany. Sosu czekoladowego dajemy zaledwie odrobinę, praktycznie tylko do smaku. I znów całość blendujemy.
Górę szejka przykryłem warstwą bitej śmietany, następnie w bitą śmietanę włożyłem kilka precelków i wszyściutko polałem sosem czekoladowym. Okej, teraz więc przyszła pora na przygotowanie naszego ostatniego milkshake'a, czyli tego o smaku karmelowym. Czego będziemy potrzebowali? Do stworzenia naszego shake'a będziemy potrzebować następująco: pół szklanki mleka, 3 gałek lodów waniliowych, 1/4 szklanki pokruszonych precelków, odrobinę sosu karmelowego. W moim przypadku wejdzie tutaj cała czekotubka od Wedla oraz do dekoracji, czyli bita śmietana, sos czekoladowy i kilka precelków. I analogicznie tak jak wcześniej, wszystkie składniki mieszamy ze sobą oraz dekorujemy według uznania. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!